Ty moja wariatka. Ty moja wariatka. Ty moja sateryca. Opita sateryca, tak, opita sateryca, cześć sateryco.
Siema, siema, witam.
A całuski dostałeś. Cieszy się całusków? Tak głodna jesteś, widzę. Tak, moja psinka by coś zjadła. Tak, zjadłaby coś moja psinka.
Halo, halo.
A.
Halo.
Całuski cię leczą, całuski cię w główkę lecą. Leczą cię tak. Ty moja cycola. Moja mała cycola. Moja mała cycola. Moja miłość, miłość. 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 A! Całuski w główkę lata. Cieszysz się? Cieszysz się? O tak się cieszy, tak. Jak ty się cieszysz, to się też cieszę. Miśka, bo nie lubię cię. Nie lubię cię, Miśka. Nie kocham cię. Pierdol cię. Nie kocham cię.
Pozdrowimy wieprza.
Nie kocham cię. Nie kocham cię. Pierdol się. Nie kocham cię. Pierdol się. Nie kocham cię. Nie kocham cię. Nie kocham cię. Pierdol się. Nie kocham cię. Pierdol się. Ech! Nie kocham cię. Nie kocham cię. Nie kocham cię. Pierdol się. Nie kocham cię. Pierdol się. Nie kocham cię. Ech! Ech!
Dawid, zaciąłeś chyba.
Nie kocham cię, Miśka. Wal się. Pierdol się. Nara. Ech! Ale mi to fajnie robi tak. Ech! Nie lubi, nie kocham cię. Pierdol się. Pierdol się. No, ona to wie, że ja tak żartuję z nią.
A wariatka, wariatka.
Wariatka.
Aha.
Cicho, Miśka. Cicho bądź.
Mm. Mm.
Pierdol się. Nie lubię cię. Pierdol się. Nie lubię cię. Nie lubię cię. Miśka, nie lubię cię. Pierdol się. Nie lubię cię.
Pokaż miśkę, Dawid, pokaż miśkę.
Pierdol się. Nie lubię cię. Dobra, którego pamiętaj, tylko wziął ją. Biorę ją, kurde, stąd, bo ona będzie szczykała mi idiotka. Leć. Będzie szczykała mi ta Franca popierdolona. Kurwa jebana będzie mi szczekać na mnie.
Dobrze, broń domku. Broń domku, Miśka, dobrze, broń domku. Nie daj ci tym złodziejom.
To dwadzieścia razy powtarzać, kurwa mać. Rano wstaniesz kiedyś i zobaczysz, że będzie puste leże. Puste leże będzie. Pobierz moje słowo, kurwa mać.
Dobrze, ogarnij się.
Jak się tam wycisz ten głos. Jak się kurwa mać nie ogarniesz, nie przestaniesz się wkurwiać, to i tyle.
Nie wkurwiam jej.
Bo ja kurwa trzy godziny siedziałem na komendzie. Trzy godziny siedziałem na komendzie.